Cześć wszystkim. Tutaj ja, Playing Scorpion. No i dzisiaj gramy w Plants vs Zombies Battle for Neighborville. Widzicie, jak dobrze teraz widać? Cały ekran. Cały. Nie ma żadnego czarnego. No i w Battle for Neighborville ja gram sobie na PlayStation 5. Na nowej konsoli. Znaczy już nie jest może taka nowa. Nie będę z którego roku jest, nie wiem nawet, ale dobrze, więc już się ładuje. Mam nadzieję, że podczas tego nagrywania nie rozładuje mi się pad, no bo to by było słabo. Myślę, że raczej nie rozładuje się. Ładowałem go przed kręceniem. Okej, dobra, jesteśmy. To jest taka ta gra to jest taka strzelanka. Dobra. W tej grze chodzi o to, że się po prostu strzela do innych graczy. Jeśli jest się zombiakiem, to się strzela do roślin, a jeśli rośliną, to do zombie. I ma się takie specjalne umiejętności. Na przykład takie ja mam. Albo takie też. To są moje specjalne umiejętności żołnierza, specjalne umiejętności. Dobra. Pokonaj obiekt zlecenia. Dobrze. Ja to właściwie nie wiem, czy to jest z innymi graczami, czy to jest z tymi, z roślinami, znaczy z komputerami. Ale myślę, że wydaje mi się, że chyba z innymi graczami, bo jest napisane publiczna. Piszę też. A. Gdzie? Czego wskrzesić? Patrz, patrz. A, zniknął. Nie, ktoś mnie tam zaatakuje. To jest słonecznik. Kto mnie zabił? Więc widzicie, jaki to jest wielki chaos w tej grze. W każdym Plants vs Zombies jest... Nie ma takiego... W żadnej Plants vs Zombies nie ma takiego wielkiego chaosu. No jak? Czemu? To ty, gościu, minąłeś mnie, nie możesz mnie uratować? Uratuj mnie. Nie, nikt mnie nie ratuje. No dobrze. To ja idę do tego miejsca. Żeby pokonać rośliny. A. Lecimy sobie okno. Dobra. Widać, że tam jest ciekawie. Tylko co tam się teraz dzieje takiego? Chomper! Chomper tam jest.
A nie, tam coś, o nie, muszę uciekać. Już prawie zginąłem. Muszę się leczyć. Już prawie. Tak, widzicie tak na dole taki czerwony pasek? To jest ile czasu trzeba czekać do leczenia. Dobra, już się leczę. Wracam tam do nich. Czemu się tak długo leczę? Co tam się dzieje? O, jest, zabiłem go. Co tam się dzieje? O! Nie, zjadł mnie, nie! No nie, no zostałem zabity przez Chompera. Więc słabo. <gasps> Co? On jest arcymistrzem! Wow. Nie, ja nie jestem arcymistrzem. Ja jestem ekspertem. Słuchaj, co to było? Dobra. Brzmiało bardzo ciekawie. Jak takie wybuchy, dobra. Lecimy tam. No tak, no bo jak ja to kiedy tak biegnę, bo też się da biegać, tak biec, tak szybciej iść, no to ja jakby w sumie to co mam na plecach, nie, prawie że lecę tak trochę. Co tam się dzieje? Coś tu, o, wskrzeszę go, o nie. On nie da się. O, może tego wskrzeszę. O nie, ten... O nie, no znowu ten. Znowu ten arcymistrz. On będzie tak ciągle mówił do swoich przyjaciół. <gasps> Hej, jestem arcymistrzem. Jestem najlepszy. He, to sprawdzimy, może kto tu, jacy osoby tutaj są? Co? Arcymistrz z 40 kryształami? Co? Ach, nie. To możliwe. No nie, nie podoba mi się, że to są z jakimiś arcymistrzami. Jak ja nie jestem nawet mistrzem, jestem tylko ekspertem. Ach, dobra, lecimy sobie do nich. Róż, piszę nie róża. Myli mi się przez to, że ma taką czapkę. Ja też mam. Okej. Okay. Trafiłem. On rzuca tam tą chmurę smrodu, rzuciłem. Tam słonecznik. W tej grze słonecznik umie strzelać. Kung fu, nie!
Och, jak on mnie porobił. No. Dobra, co tu się dzieje? Widzicie, jakie zamieszanie? Ja w sumie nawet też nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, może przesadzam, nie jest już takie zamieszanie. Jak rośliny są na terenie, do których zombiaki nie mogą wchodzić, to to nie jest zamieszanie. O, super, Pisz też zginął. Ale oczywiście można się odrodzić. Albo ktoś jeszcze może go wskrzesić. O nie! Nie, już ten chomper mnie nie zje! Jezus, ten chomper. Dobra. Gdzie jest ten chomper? Ja się boję, prawie zginąłem już. Tam jest ten chomper. Dobra, lecę się. Leczę się, nie lecę się. Chomper. Już prawie go porobiłem. No nie no. Piszuter, który okłamał wszystkich, że jest piszuter, ma taka Gatling. Nie no. Nie, to jest po prostu zwyczajny, żartuję sobie. To zwyczajny piszuter, który po prostu ma taką umiejętność. To jest jedna z jego trzech umiejętności. No ja też mam umiejętności, ale nie mam aż takie. Znaczy ja cały czas jestem żołnierzem w sumie. Gatling Bee to jest żołnierz, a ja jestem żołnierzem zombie. Dobra. No to szybciej. Citron! Ale to... O, czeka mi. Przeładuję. Gdzie ten citron jest? Tu jest. Tu, tak, dobra, gdzie on jest? Nie, on nie może strzelać, kiedy ma pole siłowe. No i ten citron gdzieś tak zniknął. Gdzieś tam, znaczy nie gdzieś tak zniknął, tylko gdzieś tam zniknął. Gdzie on jest? O, dobra, nie chcę go szukać. O Jezu! A, ktoś go zabił, ktoś go dobił. Asysta to znaczy, że jakby ja pomogłem mu, ale ktoś mu zadał krytyczne obrażenie. Znowu ten, tylko ten, kto wcześniej zadawał, zamienił się w Gatling. Dobra. Jezus, co tu się dzieje? Przejedź się karuzelą i zganiem od... Nie, nie chcę. Dobra. Zobaczmy. Idziemy do <clears throat> roślin. O! Ten citron, a nie, to inny citron.
No nie, no. <coughs> Ej, ono wygląda jak Kung Fu Panda. Co tam się w ogóle dzieje? Ile już razy zginąłem? Dobra. Tam jest coś chyba. Tam, tak, tam jest, widzę, tam jest coś. Ja piszę teraz, a nie. Albo i nie. Czy tam ktoś w ogóle jest? Nie, chyba nie. Albo uciekł już ten, który tam był. O, nie, to ten chyba... Jest. Teraz chyba nie powinni mnie widzieć. Co to było? Kto to zrobił? Kto tak umie? Co? A to smoczy tak umie robić? O, ktoś mnie wskrzesza? Dzięki, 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 dzięki. Tak, dzięki. Jest zabity. No, to znowu ten. A nie, to inny był. No i nikt mnie nie wskrzesi? Nie, to nie ma nikogo chyba. Chyba tam chyba zabili, te rośliny zabiły tam wszystkie zombiaki i teraz może rośliny przyjdą do nas. To blisko bazy zombie. No. Jeśli się nie mylę, to nagranie chyba... Znaczy ten film trwa chyba 10 minut. Znaczy 11. Ciekawe, czy dobrze miałem rację. Ja sam się tego dowiem później. A, no nie no, to... Dwa kung fu się na mnie rzuciły. Ale on jest specjalistą. Ja jestem ekspertem, więc wyżej jestem. A więc tak. Gramy dalej. Czekajcie. Dobra. Nie, chciałem zmienić się drużynę na rośliny, ale pomyślałem, że jak zginę, to dopiero zmienię drużynę na rośliny. Żeby pokazać wam, jak wygląda życie roślin. O, tam jest Citron. On tam jest. Tam widzę Citrona. Jezu!
No, co się stało? Kto go zabił? No nie no, ktoś go dobił, a ja bym go zabił sam. Dobra, leczę się. Dobra, lecimy tam. O nie, nikogo nie zabiję. Dobra, zmieniamy drużynę na rośliny. Tak, roślinami też pokażę wam, jak się gra. Znaczy nie jak się roślina gra, tylko jak... Czy tak. Zastanawiam się, kim by to zagrać. Może smokiem. On jest jakby moją najlepszą postacią, a myślę, że kaktusem, ponieważ mamy misję dla kaktusa, o tu. Mam do inżyniera i do kaktusa. Nie grałam inżynierem, ponieważ inżyniera tak bardzo nie lubię. Kaktusa to lubię. On jest taki fajny. Znaczy w ogóle rośliny to mają fajniejsze postacie niż zombiaki. Dobra, to idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. No nie, ja nie mogę powiedzieć, że będę teraz w drużynie z tym chomperem arcymistrzem. A w ogóle kto jest tutaj jeszcze raz chodzimy? O, nadal jest ten ale ten arcymistrz 40, ale już arcymistrz 74 to są u roślin, ale ten arcymistrz 40 to jest u zombie. Ale my mamy arcymistrza 74, ja nie mogę. Ja nawet nie mam jednego mistrza u siebie, ani żadnego zombiaka, ani żadnej rośliny mistrza. Na poziomie mistrza. O, akurat wtedy, kiedy zmieniałem postać na roślinę, to wtedy akurat zaczęło... Wszyscy przejęli teren zombie. Super. Takie rzeczy to lubię. O, Jezu. Ale słonecznik mnie leczy. O, osiągnąłem maksymalny poziom, to... Jezu, co tam się dzieje? Dobra. Osiągnąłem maksymalny poziom, to możemy zaawansować naszego kaktusa. To się... Tak. Awansujemy go. Kaktus, wyjadacz. Byłem rekrutem, ale teraz jestem wyjadaczem.
To zaraz sprawdzimy sobie, co to jest. Dobra. O, awansowałem kaktusa sobie. No i teraz możemy dodać do niego ulepszenia. No więc ja mam takie, regeneracja zdrowia, dobra, ale mamy punkt ucieczkowy. Bardzo nie widzę, co tam jest napisane. Tam jest napisane, wrogowie mogą, nie wiem. Ale i tak to daj, dobra. To nie z tego. Mam jeszcze jedno. To też nie. Ale to 4 zajmuje. O, to zamiast tego i zamiast tego biorę to. Tak. Jestem gotowy teraz. Dobra. Jak ja się cieszę z tego, co się wydarzyło. Czemu nie ma żadnej muzyki? Jakoś zbyt spokojnie jest. Tak, za spokojnie. Ale w Szałowym Parku nie będzie tak spokojnie. O, złote cele dają ci pieniądze, tak, to jest właśnie fajne, ale i tak bardzo mało tych pieniędzy. Co? A, no nie, zmienił się w piorun, więc nic nie można teraz zrobić. Ach. Dobra. Ale, a nie! Co mnie dobił? O nie, szybko dawaj radę. Ten plus. O nie, to no tak było blisko, żebym został wskrzeszony. No, dobra, mam ochotę sobie tak mieć rolę snajpera. Kaktus to jest snajper u roślin. Nie, kiedyś mi się to udało tam wlecieć, ale teraz jakoś nie udaje mi się, nie wiem dlaczego. Albo tu wlecę sobie. Nie, nie udało mi się. Myślałam, że uda mi się tu wlecieć, dobra. O nie. No co jest? Nie, no nie, ja nie mogę, nie. Jak on to robi? Mózgo. Czym on mnie zabił właściwie, bo tam nie wiem, co tam było napisane. Dobra. Chcę być teraz snajperem i ty. I no z daleka atakować innych. O, to.
Trochę za cicho jest tu. Nie, to nie jest dobre miejsce, a to jest dobre miejsce. Tam jest gdzieś... O, tu jest dron roślin. Dron roślin, dobra. Co? <laughs> A, Pritominem chyba kogoś zabiłem. Tam ktoś jest chyba. Nie no. Nie. No to nie ma dobrego miejsca do wszystkich do snajperowania. O, może to drzewo. Nie, myślałam, że uda mi się, dobra. Idę ze przybliżeniem maksymalnym. Tam ktoś chyba jest. To przybliżenie jest fajne. Zwłaszcza, że jakby masz taki duży damage naładowany na maksa, to jest... Była taki na akcji! Ale zginął. Strasznie wolno się z tym chodzi. No dobrze, nie będę z tym chodził, bo to nie ma sensu, najwyższego sensu. Okej, dobra. Ale nudne. Czemu nikogo nie ma? Chyba ktoś tam jednak był. Mam taki pomysł, że... Co? Co ja? Ja chciałem się przenieść do bazy i nagle ktoś mnie kogoś zabił. O, to ten telewizombi. Ale szybko. Jak on mnie porobił? Nie no. Tak wygląda życie w sąsiadkowie. Tak, w Neighborville sąsiadkowie. Tak, tak właśnie w sąsiadkowie. Życie. Ciekawe, czy mogę dostać balon. Chyba, myślę, że nie. Co ty robisz? No, gościu, co ty robisz? Czekaj. Może o to zapytamy. Hejka. A co on robi? Co on robi? Gdzie on jest? No nie wiem, gdzie on jest. Dobra. No to już nie chcemy szukać tego ząbka. Dobra. Okej, dobra. Kupuję to. Znaczy za żarówki, dobra. Boks żuków. I to jest za gratis same gwiazdki. 50, wow. Hamo to 135, jak mi się wydaje.
Ale nic nie ma za co się śmiać. A to jest emotka? Nie, rękawice, ale nie potrzebuję takich rękawic. Okej, idziemy teraz do tego gnoma cmentarnego, jak ja go tam nazywam.
Look mama fumo.
Nie no, ze wszystkich gnomów jakiś taki dziwny głos. Powiem wam, o co w tym chodzi. To chodzi o to, że co chcesz, żeby inni zobaczyli, kiedy... Co chcesz, żeby inni zobaczyli, jaki nagrobek, jakie rękawice, kiedy zabijesz ich. No ja mam ustawione tak, na takiego smoka. I to wygląda tak. Taka jest animacja. Znaczy dobieranie nie zawsze jest, musi być 4-1. To pierwsze to chyba jest ile ty go zrobiłeś, albo ile on, nie wiem, ale to drugie... A to drugie to ile chyba. A to ile druga osoba go zrobiła. Nie wiem, które jest, dotyczy, że ile ty go zrobiłeś, a które ile on cię zabił. Tego nie wiem, ale ważne, że tak jest. Taki nagrobek jest. Dobra, ja mam taki nagrobek. A ktoś ma całą postać. Dobra. Więc tak. Myślę, że możemy dalej grać w szałowym parku. Tylko już nie chcę mi się grać tym kaktusem. Bo ten kaktusem nie jest tak fajnie. Zagram moją najlepszą postacią. Tak, żołądź to jest moja najlepsza postać. I moja ulubiona. Wiecie dlaczego? Ponieważ on ma pewnego asa w rękawie. Znaczy wiem, nie ma on rękawa, ale to jest oczywiście taka przenośnia. Dla tych, którzy nie znają przenośni. Ale nie pamiętam za bardzo, jakie mam ulepszenia. Okej, dobra. Możemy już użyć tego asa. Tego mam. O! Widzicie, jestem teraz potężniejszy. Jestem dębem. Nie, już urosłem, jestem już duży. No i nie jestem już taki słaby. Może jestem wolny i może wolniej strzelam, ale moje obrażenia są potężniejsze. I też mam więcej żyć. Bez killa! Jest zabity. Ale tak, nie, ktoś mnie atakuje tam. Nie można wskrzesić, dobra. Jakie mam ulepszenia? Twarda skorupa? Mały przyjaciel? A co robi mały przyjaciel? Bo ja nie wiem, co robi mały przyjaciel. Mały przyjaciel? Amunicji? Chyba wiem, co to robi, ale nie jestem pewien, czy dobrze przeczytałem. Bo tak kiedy stoję przy mikrofonie, bo tak to nagrywa, stoję przy mikrofonie, tak trochę nie zawsze widzę, co tam jest napisane. Dobra. No chyba dostaję amunicję, kiedy robię takie co, taki trik. Nie jestem pewien, zaraz, ale sprawdzę.
Nie. Źle. To nie to mi daje. Coś innego. Może że się leczę, kiedy to robię. Zaraz sprawdzimy, co to robi. Chociaż nie, to jest chyba coś innego daje. Ja już nie pamiętam co. A nie, to chyba to, że mam więcej amunicji, to to mi daje. Tak, właśnie to mi to daje raczej. Bo ja mam więcej amunicji i mam więcej żyć niż normalny żołądź. Jeszcze mam strzał dziesiątkę na ulepszeniach i to, że mam strzał dziesiątkę, to mi daje. To chyba, że jak kiedy używam kłodę pod nogi jako dąb, bo żołądź tego nie ma jako dąb, to chyba odrzucam zombie do tyłu. Ile to trwa? Poczekajcie, zaraz sprawdzę. 25 minut to trwa. Dobra, no więc myślę, że w tym odcinku no to na tyle. Chociaż chciałabym zrobić coś fajnego. O, właśnie. Zrobię coś fajnego. O, jako Snapdragon. Zatańczę wam mój taniec. No nie, no czemu ktoś do mnie to przykleił? No nie, nie podoba mi się. O, wreszcie już nie mam tego, dobra, więc tak, mogę zrobić mój taniec. Gdzie to jest? Oto to. <laughs> No dobra, no i to był mój taniec, trochę głupi, jeszcze raz sprawdzę. Taniec smoka! Ja to mam, to jest legendarny smoczy. Najlepszy, jaki może być. Znaczy, jest jeszcze taki trochę lepszy, ale ja nie odblokowałem tam tego lepszego, tylko mam tego. A więc myślę, że w tym odcinku to tyle. Fajerwerki zrobię. Fajerwerki! Fajerwerki! Tak, fajerwerki! No i nara!